Taki już mój pech, że przed wyjazdem z hostelu zobaczyłem, że coś jest nie tak z dętką i jednak wentyl poszedł. Czasem się zdarza. Mam pecha do wentyli. No w każdym razie mam opóźnienie jakieś dwie godziny. Będzie trzeba się starać, żeby jak najszybciej do Odawary dotrzeć przed zmrokiem. Będzie trudno, ale uda się. Ech, Japonia. No oczywiście okazuje się, że nie mogę wyrzucić nigdzie dętki. No nie segreguje się tego. Może jak wrócę do Osaki, to po prostu wrzucę, bo tam nie ma segregacji, jest za dużo Chińczyków. A ogólnie tutaj trzeba się zgłaszać do jakichś firm, które utylizują takie rzeczy i trzeba zapłacić za to. Więc póki co biorę dętkę ze sobą. Może spotkam kogoś po drodze, kto, nie wiem, w domostwie ma coś do utylizacji, bo dorzucę za pozwoleniem oczywiście. No ale to taki minus Japonii. Muszę przyznać, że jest ciężko. trzydzieści cztery stopnie, a była taka fajna tabliczka, której nie nagrałem na takiej części autostradowej, że temperatura nawierzchni czterdzieści pięć stopni. I faktycznie jest tak, że jedzie się i bije złem od tego asfaltu, a czasem zawieje wiatr i taki chłodek, trzydzieści pięć stopni, a jak miło. Muszę uważać po każdej górce, muszę napić się dużo wody, bo nie mogę przegrzać organizmu, a przy takich warunkach łatwo o to. Wystarczy pięć minut dużego wysiłku przy takiej temperaturze i no, może być wypadek. Zawaliłem sprawę z tą dętką, zostawiłem ją w hostelu przygotowaną tak, żeby ją zabrać i ją nie zabrałem. Mam nadzieję, że nie mają mi tego za złe. Głupia sprawa. Poszedłem tam pytać się, co mogę z tym zrobić. Powiedzieli mi, że muszę wyrzucić w jakimś miejscu, po czym zostawiłem im to bezpośrednio. No, wtopa trochę, ale no już się nie wrócę. W czterdzieści kilometrów przykro mi, ale no. Ach, czas się napić kawy. Ech, znowu góry. Droga powrotna. Trochę inna będzie, chyba nawet trudniejsza. Coś mi mówi, że za tym masywem górskim pogoda nie jest najlepsza. No wczoraj chciałem deszcz, oby to nie był deszcz z burzą. Dzisiaj kemping w Odawarze, oby było fajnie. Nie mam dzisiaj nic mądrego do powiedzenia, jestem wymęczony. Jakoś ta, ta podróż była słaba, duży ruch, ciężka trasa. Jutro pogadam e, na jakiś fajny temat. Raczej nie będzie problemu z rozstawieniem się gdzieś tutaj. Komary tną jak cholera. Swoją drogą w Tokio, jak używałem tego środka na komary, to nic nie działało. Mam nadzieję, że tutaj zadziała, bo mnie znowu zagryzą. Za chwilę trzeba się zacząć rozkładać. Wydaje mi się, że znalazłem miejsce wręcz idealne na rozłożenie się. Tylko jest to zaraz obok salonu samochodowego. Teraz pytanie, jak szybko zgasną światła i czy w ogóle zgasną światła w tym salonie. Chyba sobie trochę poczekam, aż przestaną tutaj ludzie chodzić.
Nikt, nikt mnie tam nie zobaczy oprócz pracowników warsztatu. No nie ma łazienki, to jest taki minus, ale tego zbytnio się nie przeskoczę. Nie mam czasu, żeby zwiedzać wszystko, co tutaj jest. A może tam jest jakieś ciekawsze miejsce? Hmm, a może tutaj? Chyba będzie lepiej. Tylko jak tutaj się dostać? Ale roweru tutaj zbytnio nie wciągnę. Co?
Nowy dzień, szósta rano. Ładnie tutaj, fajnie, dobre miejsce wybrałem, nikt mi nie przeszkadzał, ale z jakiegoś dziwnego powodu nie mogłem zasnąć. Chyba za dużo zielonej herbaty. To zapominam się, lubię zieloną herbatę i jak się wypije ponad litr tego, no to kofeina robi swoje. Ładne tereny, jak widzicie, nie ma nikogo. Rano ktoś był tresować psa, po czym zobaczył, że wychodzę z namiotu i się przeraził. Dosłownie, przeraził się, wziął psa pod pachę, wsiadł do samochodu i odjechał. I widzę, że w tej chwili trenuje jakieś tak kilkaset metrów dalej. Dla nich jesteśmy jak alieni. Jeszcze bym zjadł psa czy coś. No, smaczny był. Słońce grzeje jak cholera, a ja muszę wysuszyć jakoś namiot. I niestety mimo tego, że słońce grzeje jak cholera, to jest rosa i to trochę potrwa. I umyłbym się gdzieś. Dobra, czuję, że namiot i tak nie wyschnie. Chyba się zbieram. A potem najwyżej gdzieś wysuszę. Albo nie wysuszę i mi zacznie znowu pleśnieć.